W zadaniu piątym mamy narysować równoległobok, którego jeden z boków ma długość 6,8 cm. Czyli to będzie ten bok, który sobie narysujemy. Wiemy jeszcze, że wysokość, która jest opuszczona na ten bok, ma długość 25 mm. Czyli najwygodniej będzie milimetry także zamienić sobie tutaj na centymetry. Czyli 1 centymetr ma 10 mm, czyli jeżeli z milimetrów chcemy przejść na centymetry, czyli w tą stronę, to oznacza, że wykonujemy sobie dzielenie przez 10. Czyli 25 podzielić przez 10 to 2,5 cm. No bo jeżeli dzielimy przez 10, to przesuwamy przecinek o jedno miejsce w lewo. No i narysujmy sobie tą wysokość. No i możemy zapisać, że tu mamy 2,5 cm. To jest nasza wysokość, a tu mamy bok o długości 6,8 cm. My chcemy obliczyć pole tego równoległoboku. No to pole to będzie A razy H, a więc pole to 6,8 razy 2,5. No i musimy sobie jeszcze to wymnożyć, czyli mamy tak 68 razy 25, 5 razy 8 to 40, 5 razy 6 30 plus 4 34, 2 razy 8 to 16, 2 razy 6 12 plus 1 13. Dodajemy, mamy tak 0, 10, 6 plus 1 7 oraz 1. No i teraz patrzymy, tu mamy dwa miejsca po przecinku łącznie, czyli odliczamy dwa miejsca od strony prawej do lewej. Raz, dwa, tu będzie przecinek, czyli pole to 17 cm kwadratowych.